Cześć, dzień dobry moi drodzy, z tej strony Arkadikuss. Weekend jest już za nami, więc e, sprawdzamy, co tam w gamingowej trawie piszczy. E, I ostatnie dwa tygodnie były tragiczne u mnie pod newsami, za co przepraszam, no bo e, żłobek był zamknięty, więc Wojtka mieliśmy cały czas teraz w domu, więc nie można było się skupić de facto na samej pracy, ani podejmować żadnych prób robienia takiego bardziej merytorycznego kontentu, ale młody właśnie wrócił do żłobka, więc zaczynamy z przeglądem gamingowej prasy, podejście numer dwa. Zanim jednak zaczniemy, trzeba wywiązać się ze współpracy z oficjalnym partnerem tego kanału, czyli Instant Gaming, w którym po taniości dorwać możecie wiele obecnych i nadchodzących gier, jak i doładowania na różne platformy, czy to pecetowe, czy to konsolowe, jak PlayStation Plus czy Xbox Game Pass. Sprawdźcie sami, na pewno się nie zawiedziecie. Kliknijcie w link w opisie. A teraz zaczynamy. Dzisiaj z tego co widziałem będziemy skupiać się przede wszystkim na Baldurs Gate trzy. No i e, tutaj zaczynamy najpierw od ukochanego e, przez wielu z was P P E kropka P L, które informuje, że Baldurs Gate trzy, szczególnie po ostatniej mm, prezentacji, gdzie można było czochrać się z niedźwiedziem, z czego wybuchła swego rodzaju afera, w której mówiłem w tym materiale. Zapraszam e, tych, którzy nie widzieli tego materiału do obejrzenia. Gracze jak szaleni zaczęli wrzucać grę od Larian Studios do koszyka na Steamie. Jak czytamy na P P E kropka P L, Baldurs Gate trzy to obecnie drugi tytuł na Steam generujący najwyższe przychody ze sprzedaży zaraz po Counter Strike Global Offensive. Gra jest oferowana obecnie w formie Early Access. Premiera wydania jeden zero na P C odbędzie się trzeciego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, na PlayStation, PlayStation pięć dopiero trzydziestego pierwszego sierpnia. Tytuł, który jest dostępny we wczesnym dostępie już od dwa tysiące dwudziestego roku, jest wyceniany obecnie na Steam na dwieście czterdzieści dziewięć złotych. I tutaj jeszcze widziałem, że opublikowany został ranking i faktycznie na pierwszym miejscu jest C S G O. Jakoś mnie to specjalnie nie dziwi. Na drugim faktycznie Baldurs Gate trzy, potem BattleBit Remastered. Nawet nie wiem, co to jest tak szczerze. Na dziewiątym miejscu widzę cały czas G T A pięć się trzymamy, naprawdę mamy jako, jako mm, konsumenci jakieś dziwne zapędy, dziwaczne. Niemniej na temat Baldurs Gate trzy przeczytamy też na gryonline kropka p l i czytamy tutaj, Baldurs Gate trzy zaoferuje siedemnaście tysięcy wariacji zakończeń. Nie, nie pomyliliśmy się z zerami, tak napisał Kamil Grim Reaper Kleszczyk. I tutaj e, czytamy, że według znanego youtubera o pseudonimie Fextralife, który miał już przyjemność ogrywać pełną wersję Baldurs Gate trzy, twórcy przygotowali w sumie siedemnaście tysięcy wariacji zakończeń. I to jest właśnie taki przykład marketingowego pierdololo, bo y, słowem kluczem jest tutaj wariacja. Nie mówimy tutaj faktycznie o takiej ilości zakończeń, a bardziej, no tak trzeźwo myśląc, mówimy bardziej o czymś pokroju slajdów, jak to miało miejsce na przykład w Mass Effectie trzy. Taki statyczny obrazek i raz lektor powie: uratowany przez ciebie karczmarz szczęśliwie żył ze swoją rodziną aż po kres swoich dni, lub Rodzina zamordowanego przez ciebie karczmarza skończyła na ulicy. No i tutaj też właśnie props dla Kamila, który sam też zaznaczył na zimno, że jednak należy zaznaczyć, że mowa tutaj o wariacjach, czyli różniących się od siebie zapewne w niewielkim stopniu wersjach zakończenia uzależnionych od podjętych przez nas w trakcie zabawy decyzji. I tutaj propsy dla Kamila za to, że zachował zimną głowę przy tym marketingowym pierdololo. No i właśnie, wracając do Baldurs Gate trzy, biorąc pod uwagę tego newsa, jak i tego z P P E kropka P L, gdzie to e, gra się tak świetnie sprzedaje teraz w preorderze, z jednej strony nie można zaprzeczyć, że Baldurs Gate trzy zapowiada się świetnie, a z doświadczenia wiem, że Larianowi można śmiało ufać, tak w pamięci należy trzymać, że marketingowe pierdololo niemal zawsze zawodzi. Moja ulubiona gra ostatnich tygodni, czyli Diablo cztery, też miało być przecież doskonałe, prawda? I z jednej strony ludzie mówią, że nigdy więcej preorderów, no ale w tym przypadku to wezmę. I dlatego ten trend preorderów, early access i innych współczesnych patologii game devu nigdy się nie skończy, bo nikt tak nie lubi sam taplać się w gównie jak gracze. Nigdy więcej preorderów! Współczesne gry są coraz gorsze, są coraz droższe są te gry. Gdzie są płyty w kolekcjonerkach? Rypią mnie na każdym kroku. No, a ta gra mi się podoba, zamówię teraz. siedem lat przed premierą, co się może stać, no nie? Ten jeden raz się nie pomylę, prawda? No i dobra, zmieniamy teraz, moi drodzy, site. Przechodzimy na C D Action kropka P L, gdzie Jakub Rajmund Gańko e, napisał o e, Star Wars Outlaws e, i napisał, że Julian e, Gerighty, e, kierownik kreatywny e, pracujący nad tą grą, e, podzielił się paroma ciekawostkami na temat właśnie Star Wars Outlaws z magazynem Edge. I tam czytamy, to mi się tak rzuciło, najważniejsza z tych wieści dotyczy rozmiarów terenu gry. Star Wars Outlaws ma nas zabrać na co najmniej kilka obcych planet, które mają być naprawdę ogromne, nawet jeśli będziemy je przemierzać przy użyciu jakiegoś pojazdu. Dla pełnego kontekstu Gerighty porównał jedną taką mapę do dwóch lub trzech stref z Assassin's Creed Odyssey. Co ciek- co ważne, nie będą to obszary generowane proceduralnie, lecz ręcznie wykonane i dopieszczone przez artystów tereny. O Boże. Kolejna ogromna otwarta mapa w wykonaniu Ubisoftu. No powiedzcie mi, kiedy tak naprawdę Ubisoft wydało fajny, grywalny, otwarty świat bez zajebania całej mapy znacznikami, pytajnikami i innymi pierdołami. No i żeby nie było nie hejca, ale nawet tak jak powiedział Actman w tym materiale, co reagowałem, less is more. Chwalę sobie, że nie jest to proceduralnie generowany content, no ale z drugiej strony Czy ja jestem jakiś nienormalny? Wow! Twórcy postanowili poświęcić czas na projektowanie mapy. Projektowanie mapy! Zamiast wcisnąć przycisk generuj, dajmy im medal! <laughs> Preorder od razu, biorę, kupuję. Ależ nam naprawdę standardy upadły, że czasami twórcy chwalą się proceduralnie generowanymi mapami w tytułach triple A, a my to łykamy i jeszcze chcemy za to zapłacić. Dla mnie osobiście proceduralnie generowane mapy mają miejsce, nie wiem, w A R P G-ach i roguelite'ach, e, w grach, w których losowość faktycznie ma jakieś tam znaczenie, no i tak na drodze wyjątku można podać przykład No Man's Sky. Ale gdy mówimy o fabularnym, przygodowym tytule, jakikolwiek proceduralnie generowany świat powinien wpadać do kosza z etykietą scam. To się kurwa twórcy napracowali. E, dobra, wracamy teraz do e, gry online, gdzie Maciej Gawkę e, opisał, co nowego mamy w Counter-Strike'u dwa. E, jak dobrze wiecie, ten tytuł mnie interesuje. E, i, i co tutaj dostajemy? E, do tej takiej wczesnej bety dodany został tryb skrzydłowy, czyli dwa na dwa na jeden bombsite, jeżeli ktoś nie gra w C S A. Mm, jest to całkiem grywalny e, tryb. Fajny jest na rozgrzewkę, mnie tam on nigdy specjalnie nie wciągnął, ale cóż, zawsze, zawsze jest to coś więcej do roboty. Właśnie dodano skrzyp, e, tryb skrzydłowy z map. Dodano mapę Overpass dla trybów e, gry Deathmatch, Casual, skrzydłowy i rywalizacja, czyli wszędzie mamy e, Overpassa. Dodano Vertigo do trybów Deathmatch i Casual i okej. Może to byłby dla mnie dobry moment, żeby nauczyć się Vertigo, bo ja tak naprawdę lecę na klasycznych mapach w, C, e, w C S G O i właśnie Vertigo, jakiegoś tam Anubisa, czy nawet Ancienta nie gram. E, usunięto mapę Nuke Office, czyli coś dali, coś usunęli. No i tutaj to mogę tak naprawdę tylko na sucho przeczytać e, ten artykuł, no bo Valve nie dało mi dostępu do dwójki i raczej nie ma co na to liczyć przed oficjalną premierą. A szkoda, bo przebieram nogami na myśl o graniu dwójki. Ostatnio wróciłem dość mocno do C S A i człapię się praktycznie od samego dna rankingu do takich moich standardowych e, ranków, e, poznając po drodze wielu wartościowych ludzi, którzy, no cóż, twierdzą, że znają moją matkę. Ach, community w grach online to rzecz wspaniała. No niemniej gra broni się sama, więc no nic nie poradzę. No i wracamy, moi drodzy, na P P E kropka P L, gdzie Iza Łęcka informuje, że Microsoft otrzymał zgodę na przejęcie twórców Call of Duty, Overwatch i Diablo z czterdziestu krajów, wśród których znajdują się państwa członkowskie Unii Europejskiej oraz Stany Zjednoczone. To nie jest nowość, to ten news się pokazał już parę dni temu, kiedy właśnie Wojtek był e, jeszcze w domu, więc nie miałem jak za bardzo tego dobrze pokryć. No i wczoraj odbyła się, wczoraj, czyli faktycznie wczoraj, kiedy dzisiaj to nagrywam, wczoraj, wczoraj odbyła się sprawa w sądzie apelacyjnym do spraw konkurencji i po wysłuchaniu oświadczeń wszystkich stron C A T zapewnił amerykańskiemu producentowi oraz wydawcy więcej czasu na znalezienie porozumienia z urzędnikami C M A, którzy mieli e, niejako awersję co do mm, tej procedury tutaj przejęcia Activision Blizzard, właśnie martwiąc się niejako o monopol, jakieś tam nieuczciwe zagrywki i tym podobne. I jak czytamy, C M A ma teraz dwa dodatkowe miesiące na ponowne sprawdzenie, zagłębienie się w szczegółach umowy, ale czy to coś zmieni, nie sądzę. I teraz pozwólcie, że zrobię mały rant, bo nie można zaprzeczyć, że przejęcie Activision Blizzard przez Microsoft jest nieuniknione, biorąc pod uwagę ostatnie wydarzenia. No i mam na to kilka spostrzeżeń. I po pierwsze, o ile rozumiem dążenie firm do monopolu i przejmowanie rynku, no normalne w biznesie, tak nie rozumiem tego piania zachwytu ze strony konsumentów. Przecież to jest bazowa logika. Monopol jakiegokolwiek hegemona nigdy nie jest dobry dla konsumenta. No kurwa mać, zaciskają ci pętlę na szyję, dociskają pasa, a ty jeszcze do tego klaszczesz zadowolony. Wybaczcie za bluzga, ale jeśli ktoś jest na tyle ciemny, że cieszy się z tego, bo nie lubię Sony albo bo lubię Microsoft i nie widzi zagrożeń w przyszłości, to inaczej się na to nie da zareagować. Ja niejednokrotnie mówiłem, że lubię Sony, ale zanim zarzucicie mi stronniczość, to nie, nie lubię Sony, bo jest lepsze. Po prostu zawsze całe życie będę miał gamingowego kompa, nawet jak będę miał dziewięćdziesiąt lat, no i zgodnie z polityką Xboxa, że to co na Xboxu, to na P C-cie, to mi ich konsola nie jest potrzebna. PlayStation pięć mam, bo masy tytułów z tej platformy nie ma na P C-tach, to też się zresztą zmienia. Dlatego jako konsolę wolę mieć PlayStation pięć, a żeby grać w gry z obozu zielonego, mam P C-ta. Microsoft pokpił poprzednią generację, zapominając, że konsola to jednak w sumie mimo wszystko powinna mieć jakieś gry, no i co teraz nadrabiają, jasne. Ale robią to inwazyjnie, no i nie chcę, żeby Sony przejmowało firmy, co też robiło przecież, ani nie chcę, aby Microsoft przejmowało firmy, a już na pewno nie chcę, żeby jedna albo druga firma totalnie zdominowała rynek, bo to tylko gorzej dla mnie, konsumenta. Bo wyobraźmy sobie teraz hipotetyczną sytuację, że niech będzie. Nagle niech Sony i Xbox połączą siły, tworzą po prostu wspólną konsolę. Nigdy więcej wojenek. Nigdy więcej zielone kontra niebieskie. Jeden model biznesowy, jeden sprzęt, jedna platforma. Super! Przecież oba obozy się cieszą, prawda? A no nieprawda. Bo kto zabroni nagle wyceniać gry na, nie wiem, pięćset złotych, na sześćset. Albo miesięczny abonament czterysta złotych i to tylko na taką podstawę na przykład PlayStation Plus. Co zrobisz? Pójdziesz do konkurencji? Jakiej konkurencji? Już nie ma konkule- konkurencji. A ty jako konsument możesz albo zrezygnować ze swojego hobby, albo dać się walić na każdym kroku, no bo jako konsument nie masz już żadnej władzy. I co? Nie kupisz gry za pięćset złotych? Okej, ale i tak się znajdzie milion innych osób, które za tę cenę tak naprawdę tę grę kupią, więc w sumie wal się konsumencie. A inna rzecz, no to twierdzenie, że oho, przejęcie Activision Blizzard pogrąży Sony. Call of Duty, okej, jeszcze walczy o graczy, no i dobrze się trzyma, niech będzie.
Overwatch? Gra w to ktoś jeszcze? Diablo? Kto będzie o tej grze pamiętał za dwa miesiące? A o ile mogę faktycznie szanować Call of Duty, tak osobiście nie uważam, żeby była to jakaś taka najważniejsza marka na rynku gier. No i jej utrata sprawiła nagle zawalenie się konkurenta. Serio. No i na sam koniec jeszcze informacja, już teraz będzie akurat po angielsku z Game Ranta i tak naprawdę nie dotyczy ona naszego rynku jeszcze. Otóż Tesco, jeden z największych sklepów w Anglii, przestaje sprzedawać fizyczne kopie gier. Major U K retailer Tesco has announced it will soon stop selling physical copies of games in its stores. The move towards digital resales uh, has been changing the industry and impacting physical game sales for some time. As far back as twenty sixteen, major series Call of Duty was seeing fifty percent drop in physical sales compared to the previous year, thanks in part to an increase in digital sales. Since then, the trend towards digital and away from physical sales has only continued. Czyli e, zwiększa się sprzedaż w wersji digital, jednocześnie maleje sprzedaż w wersji physical. I czy to jest coś dobrego? Nie. Sprawdza się tutaj tak naprawdę powoli czarny scenariusz, w którym gry zmierzają tylko na rynek digital i naprawdę przepowiadam, że PlayStation sześć czy Xbox, jakkolwiek sobie nowego nie nazwą, nie będzie miał już napędu. Jasne, teraz mówimy tylko o jednym sklepie, ale w największym sklepie w U K i jestem przekonany, że niebawem do niego dołączą inne sieci, a potem do Anglii dołączą inne kraje. A kto sobie kręci takiego bata sam na siebie, kupując wersję digital? No oczywiście gracze, bo to wygodne. Klikam i ściągam, bo to z kanapy wstawać nie muszę. A to miejsca nie mam na płyty. Na pudełka? Okej. Na płyty? Przypominam, to się nazywa klaser, tak? sto dwadzieścia płyt ci zmieści. Kupisz dwa, zajmuje to nie więcej niż dwie, trzy książki. Nie masz miejsca. W pudle mieszkasz. A to, że za parę lat gry będą o połowę droższe, jeśli nie będzie wydania fizycznego, mówimy tutaj o konsolach, no bo P C T wiadomo, to już przegrany front, no to nic, to przecież, przecież, przecież oni tego nie zrobią, nie? Ej chłopaki, to tylko zbroja dla konia, przecież nic z tego nie wyniknie, prawda? Zresztą akurat wiecie co, w tym przypadku nie będę się specjalnie rozgadywał, bo e, tylko zachęcę was do obejrzenia mojego filmu Digital to zło, e, który niestety nadal jest bardzo aktualny. Ja się spiąłem dzisiaj w tym filmie, masakra jakaś, tragedia. No nic, mam nadzieję, że wam się podobało. Do usłyszenia następnym razem i trzymajcie się ciepło. Cześć!